Rosół z kaczki. Mhm. Taki treściwy, wiecie. Na dwóch udkach. Nie, na trzech udkach, przepraszam. Trzy udka. Marcheweczka, pol, por, seler, cebula, mm, pietruszka, grzyby suszone. Tak, cytryna. Anyż, kardamon, miso pasta. Mm, co jeszcze tutaj było? Lubczyk, dużo lubczyku. Bardzo dużo lubczyku. No, tak sobie to zrobiłam. Teraz jest gorąco, rosół gorący. Trzeba zjeść. Przecież kurwa nie wyrzucę, nie? Mm. No Jezu. Chili była jeszcze. Czyli kardamon. Pomidor, kapusta. Mhm. No, słuchajcie. To się gotowało wczoraj. Przez dobre chyba sześć siedem godzin. Mm, no i teraz można jeść. Why not? Mm. Powiem wam, niebo w gębie. Mm. Niebo w gębie. Naprawdę. Nie ma nic lepszego. Mm. Ogólnie kiedyś byłam na Kubie, nie myląc z Jakubem, to pewna Kubanka powiedziała mi, że oni właśnie jedzą gorące i ostre, jak jest bardzo gorąco, bo wtedy się mniej pocą. Więc powinno się jeść gorące, żeby się mniej pocić. Czy to jest prawda? Na nas chyba to nie działa. Nie. Mm. Ale powiem wam, wyszedł kozacki. Kozacki.